Minister pracy Władysław Kosiniak-Kamysz przedstawił w Starachowicach w Świętokrzyskim założenia przyjętej właśnie przez Sejm ustawy o Karcie Dużej Rodziny.
Daje ustawowe zniżki dla rodziców rodzin wielodzietnych, trzydzieści siedem procent na bilety jednorazowe, czterdzieści dziewięć procent na bilety miesięczne, na wszystkie rodzaje e, transportu kolejowego w Polsce. Do tego dochodzą na przykład darmowy wstęp do wszystkich parków narodowych w Polsce, ulgi w opłatach skarbowych, tańsze wyrobienie paszportu i cała gama oferty biznesowej. Już ponad trzysta firm w Polsce zgłosiło się do programu Dużej Rodziny.
Minister mówił także o zmianach w polityce senioralnej.
To jest program, który ma na celu stworzenie Centra Aktywności Seniora, gdzie można się spotkać, gdzie można zjeść ciepły posiłek, uczestniczyć w zajęciach rehabilitacyjnych, skorzystać z internetu, z czytelni, mieć możliwość aktywności edukacyjnej, na przykład dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Takie centra Senior Wigor będziemy tworzyć już od dwa tysiące piętnastego roku.
Myślę, że to jest znakomita dzisiaj zachęta do tego, żeby właśnie Starachowice być może wzięły udział w tym pilotażu i były jednym z pierwszych miast w regionie świętokrzyskim, gdzie właśnie te um, udogodnienia czy, czy oferta dla osób starszych mogła tutaj być realizowana.
Taką ofertę my to będziemy e, społeczna osób starszych.
W drugim z odwiedzonych miast, Skarżysku Kamiennej, poruszano głównie kwestie walki z bezrobociem.
Dziękuję bardzo. Po pierwsze jest Fundusz Pracy, którego budżet jest najwyższy od wielu lat, ten planowany na dwa tysiące piętnasty rok, ponad pięć i pół miliarda złotych na aktywne formy walki z bezrobociem, bony stażowe, bony zatrudnieniowe, bony szkoleniowe po o, około dziesięć tysięcy, na dofinansowanie działalności gospodarczej do około dwudziestu tysięcy, doposażenie stanowiska pracy, czyli utworzenie miejsca pracy, obniżenie kosztów pracy do osiemnastu tysięcy, bony na zasiedlenie siedem tysięcy, są też takie granty na telepracę, świadczenie dla rodziców powracających po przerwie związanej z wychowaniem, urodzeniem dzieci lub z opieką nad osobą niesamodzielną około dziesięć tysięcy. Kolejny projekt to pierwszy biznes Wsparcie w starcie. Od siedemnastego listopada ten program wszedł w całej Polsce. Możliwość uzyskania pożyczki do siedemdziesięciu pięciu tysięcy, siedem lat spłaty, rok karencji. Można uzyskać też wsparcie na zatrudnienie pracownika, które minister pracy będzie mógł umorzyć. To jest dodatkowe dwadzieścia tysięcy. No bo mam nadzieję, że złoży też Skarżysko, bo organizacje pozarządowe w wspaniały sposób do
Minister dodał, że nadal wzmacniane będą specjalne strefy ekonomiczne.